Dobranocka z książką to kolejna propozycja Centrum Kultury i Biblioteki Miejskiej w ramach zadania Bogactwo Ksiąg. Tym razem zapraszamy na rodzinne warsztaty teatralne Noc Żywych Książek. Zabawy teatralne, animacje, twórcze fantazjowanie, mnóstwo pozytywnej energii i wyjątkowe spotkanie z książką. Warsztaty poprowadzą aktorki i animatorki teatralne z Olsztyńskiego Teatru Lalek, Monika Gryc i Jagna Polakowska. Zaraz potem zapraszamy na literacki Escape Room, czyli pokoje zagadek. Każdy pokój to dosłownie inna bajka. Karty zgłoszeniowe na stronie CKIBM i profilu Facebook. Informacje w biurze i pod numerem telefonu 5524 21 039. Ilość miejsc ograniczona. Nie czekajcie. Zapraszamy.
Jeśli lubisz świat kici koci i innych wąsatych mruczków, zapraszam do aktywnego pokoju z zagadkami. Kocie psoty mile widziane.
Mała Pyza ulepiona przez gospodynię za nic nie chciała zostać zjedzona. Ucieka więc z drewnianej łyżki i chowa się za komodą. Przy pierwszej nadarzającej się okazji wyrusza w podróż po Polsce. Wesoła kluseczka zwiedza nasz kraj i przeżywa mnóstwo przygód. Zadania przygotowane przez Pyzę już na Was czekają.
Witajcie, moi drodzy. Zapraszam Was na niezapomnianą przygodę w świecie Indian. W indiańskiej wiosce każdy z Was poczuje się jak prawdziwy Indianin. Wyruszycie na pełne emocji poszukiwanie totemu, będziecie odsłaniać kolejne wskazówki i wykonywać poszczególne zadania. A na koniec będzie na Was czekać zasłużona nagroda. Do zobaczenia już w ten piątek.
Drogie dzieci, zła czarownica ukradła mi różdżkę. Bez niej wiele baśni nie może skończyć się szczęśliwie. Wiedźma ma zamiar zgromadzić różne magiczne przedmioty i przejąć władzę. Proszę was o pomoc.
Dofinansowano ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach realizacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa 2.0 na lata 2021-2025. Nazwa zadania: Bogactwo Ksiąg. Narodowe Centrum Kultury, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.